Firma Mokate to jeden z największych polskich producentów kawy i herbaty o wieloletniej historii i tradycji. Do dotychczasowych rynków południowych, takich jak Czechy, Węgry, Słowacja, dołączyły niedawno nowe, takie jak Serbia, Estonia czy Słowenia.
Zwiększyliśmy sprzedaż na rynkach europejskich o 21% rok do roku. Rozwijamy się poprzez innowacje produktowe i wchodzimy z naszymi produktami na nowe rynki w oparciu o lokalny personel.
Ze względu na stopień zaawansowania projektów, już dziś można powiedzieć, że firma Mokate będzie obecna na rynkach krajów Wspólnoty Niepodległych Państw, zrzeszającej większość byłych republik dawnego Związku Radzieckiego, Bliskim Wschodzie i Ameryce Południowej. Nieustannie zwiększająca się sprzedaż produktów kawowych i herbacianych i nowe innowacyjne rozwiązania wprowadzane do oferty potwierdzają niezwykle dynamiczny rozwój firmy.